Na dniach słynny influencer z Rybnika, w zasadzie z ostatnich dni znany, dlatego że pokazał dupę do kamery Wornestowi, pozwolił sobie zaatakować jedną z moich moderatorek w bitewce. Chciał ją kąśliwie pognębić, aczkolwiek moja moderatorka rzuciła mu wyzwanie razem z resztą teamu moder- moderatorów, że jeśli wygra tą bitwę, to imperator ogłosi coś wszem i wobec, więc posłuchajmy.
O, proszę, ty no dwie stówki będą dla pani, elegancko, ładnie, super. Drużyna wujka Krystiana jest najlepsza na świecie.
I niech tak zostanie. A wszyscy ludzie, którzy wspierają tego głąba, nie? Na live'ie u mojej moderatorki były dwadzieścia trzy osoby. Zwycięstwo jest piętnaście tysięcy do dziewięciuset punktów. Ta, a u imperatora było coś między trzysta a pięćset osób. Zero wsparcia. Ja nie wiem, co wy tam robicie, ale róbcie to dalej i trzymajcie się od nas z daleka. Trzymajcie się od kogokolwiek z daleka, bo jesteście tylko i wyłącznie problemem na tym TikToku, nie? Także tak jak już powiedziałeś, imperator, drużyna wujka Krystiana jest najlepsza i niech tak zostanie.